Jesteśmy na Maderze, a to oznacza tylko jedno. Robimy pielęgnację lokalnymi kosmetykami. Nie udało nam się znaleźć drogerii typu Rossmann, ale znaleźliśmy chyba największy supermarket na wyspie, więc idziemy na poszukiwania. Matko, mogłabym to jakieś dziecko zapakować. Słuchajcie, my już wyszliśmy i niestety, ale w trakcie nagrywek podszedł do nas pan ochroniarz i powiedział, że nie możemy nagrywać. No niestety nie mamy żadnych materiałów z środka, ale kupiliśmy już produkty i zapłaciła, zapłaciliśmy za nie łącznie, już mówię. Ogólnie długie mają te paragony, nie? trzydzieści dwa osiemnaście, czyli na nasze to będzie około sto czterdzieści złotych za szampon, odżywkę, serum i scrunchie. Dwie scrunchie, więc czy to dużo?
No na wakacjach jesteśmy, nie?
<laughs> No wiem, a ogólnie jak weszliśmy na ten dział z kosmetykami, to wydawało się ich być bardzo dużo i naprawdę ten dział włosowy był większy moim zdaniem niż w Rossmannie, ale to było tylko takie złudne wrażenie, bo bardzo dużo produktów tej samej marki, na przykład L'Oreal, było poukładanych obok siebie, czyli wiecie, pięć szamponów z tej samej serii, dokładnie te same, tylko obok siebie.
Zawsze zdrożej.
No więc wydawało się tego dużo, a koniec końców jak szukaliśmy jakichś właśnie lokalnych produktów, czyli nie żadnego Garniera, L'Oreal i tak dalej, no to było trochę ciężko. Ogólnie to jest nasz ostatni dzień w tym mieszkaniu, ogólnie jest godzina jedenasta, my o dwunastej musimy się wymeldować, także Tymek będzie nas pakował, a ja idę zrobić z wami pielęgnację. Dobra, jeśli chodzi o produkty, które udało mi się kupić, to mamy tutaj szampon i to jest szampon o średniej mocy, bez silikonów i ogólnie wydaje się być spoko. Ogólnie cała ta marka jest nastawiona na takie nawilżenie, więc tutaj ogólnie też pierwszy składnik to jest sok z liści aloesu, więc to jest po prostu mistrzostwo. Udało nam się znaleźć też odżywkę, która jest w stu procentach emolientowa, więc będzie ciekawie. No więc generalnie te ich produkty składają się głównie z silikonów i to nawet szampony, bardzo dużo szamponów miały silikony i z parafiny, więc tak wiecie, zobaczymy. I udało mi się dostać tutaj akurat nie, wiecie, lokalny produkt, ale Pantene, coś czego nie widziałam u nas w Polsce i to jest ogólnie serum w formie kremu. Tutaj ma taką pompkę. Więc zobaczymy. Aha, i kupiłam jeszcze dwie scrunchie, tego też jestem ciekawa. No, dobra, no to robimy pielęgnację. Ogólnie wzięłam bardzo mało t-shirtów, bo wiadomo, bagaż ograniczony, więc założę sobie tutaj ręcznik papierowy, bo zawsze brudzę się od podkładu. Na pewno widziałyście to w poprzednich odcinkach, więc dobra, lecimy. Niezależnie w jakim miejscu jestem, rozczesuję włosy. Ogólnie to, co mi się podoba, to oni mają tak mocny tutaj strumień wody. Serio, to jak walnie, to jest koniec. Tylko nie nagrywaj moich nóg, bo mam nieogolone. Dobra, bierzemy szampon. Ogólnie to, co chciałam powiedzieć, to tutaj jest y, mango. Ej, ładnie pachnie. Mango i kokos. <laughs> Lubię to połączenie ogólnie. I jest bardzo gęste. Tak jakby było znowu jakieś silikonowe. Bardzo dobrze się pieni już przy pierwszym użyciu. Pierwsze mycie za nami.
Mango i kokos to jest tak piękne połączenie zapachowe. Chyba muszę mieć jakieś perfumy <laughs> o tym zapachu. Póki co mam wrażenia dziesięć na dziesięć. Bardzo ładnie pachnie, bardzo dobrze się pieni. Nic mnie nie szczypie. Dobra, zmywam. A, polałam sobie na spodnie! Odsączam włosy z nadmiaru wody. I biorę odżywkę emolientową, wegańską, <laughs> z awokado. Ej, myślałam, że będzie zielono, no ale dobra.
Mydło D A F albo coś w tym stylu.
Dobra, wezmę sobie tą szczotkę. Ona ogólnie nie jest jakaś super do wczesywania. Moim zdaniem ma zbyt miękkie igiełki, ale w podróż taka szczotka jest super. W ogóle zobaczę, na jak długo zaleca producent trzymać ten produkt, bo w sumie nawet nie patrzyłam. Dobra, na kilka minut. Ej, ale czuję już, że włosy są miękkie. Zmywamy! Ogólnie już czuję tą miękkość, więc póki co mi się bardzo podoba. Podróżny ręcznik z Decathlonu. Dobra, teraz uratować makijaż. Jeszcze jest trochę go. Wszędzie zrobię helikopter. Dobra, więc teraz czas na serum. Jestem go bardzo ciekawa. Zobaczymy, jak się sprawdzi. To taki besik, można powiedzieć. Pachnie kosmetycznie, ale ładnie. Ja tylko jeszcze chcę zobaczyć, jak zaleca producent. Ach, wszystko jest po hiszpańsku. Yy, po portugalsku, więc nie rozumiem. Dobra, daję kilka pompek. Tyle, ile mi się wydaje, że będzie dobrze. Jestem ciekawa, czy któryś z tych produktów mnie jakoś zaskoczy. Dobra, to serum już mam nałożone. I teraz pokażę Wam suszarkę. Ogólnie ja na ten wyjazd nie brałam suszarki, chociaż zastanawiałam się, bo mam taką składaną suszarkę z Action za pięć dyszek i ona naprawdę jest spoko. W sensie nie powala, ale ogólnie na wyjazdy stwierdzam, że spoko. E, no więc tym razem nie wzięłam i po prostu będę się posługiwać tą suszarką, którą, która tu jest. I zaraz Wam pokażę, jak ona działa, <laughs> jaką ma moc, bo no chyba już sobie otworzę okno, bo trochę to zajmie. A więc suszarka prezentuje się tak, to jest Becken, Becken. Tu ma chłodny nawiew, tu ma regulację temperatury i mocy, ale ogólnie regulacja temperatury działa, ale tego ciepła, zimna nie do końca. Nawet jak dam na najgorętszy, to on jest chłodny. Więc bardzo długo się suszy, suszy włosy. Trochę to potrwa. Ta suszarka naprawdę uczy cierpliwości, ale w końcu po jakichś, nie wiem, piętnastu minutach udało mi się wysuszyć włosy i to jest takie na dziewięćdziesiąt pięć procent suche włosy, bo jeszcze troszkę wilgotne są, ale już możemy sobie ocenić efekt. Więc podsumowując te trzy produkty, to e, ogólnie wszystkie mi się podobają. Pozytywnie mnie zaskoczyły. Ten szampon bardzo dobrze się pieni i póki co nie podrażnił skóry głowy, gdzie u mnie już od razu po umyciu to czuć. E, a wszystko tutaj jest serio dobrze. Jeśli chodzi o tą odżywkę, to tak jak mówiłam, ona jest emolientowa, tylko wiecie, tutaj mamy silikon i parafinę, więc efekt jest oczywisty, że będą właśnie te włosy wygładzone, ale to nie jest odżywka ani odżywcza, ani do stosowania cały czas. Myślę, że taki zestaw jest spoko, żeby kupić sobie właśnie tak, wiecie, na wakacje, Ale ogólnie warto później wrócić do całej równowagi P E H i po prostu serio odżywiać te włosy. Co do tego serum, to też mi się bardzo podoba. Tutaj mamy też bardzo wysoko w składzie silikon i parafinę, więc znów efekt jest oczywisty, nie ma tutaj nic odżywczego takiego. Ogólnie podoba mi się forma kremu, jest wiecie, taka nietypowa i fajne jest to, że można nałożyć i na wilgotne włosy, czyli przed suszeniem, czyli wiecie, ochraniamy włosy przed y, suszarką i tak dalej, y, a jednocześnie można dołożyć sobie no już po prostu na suche włosy, żeby przygładzić te odstające włoski. Podsumowując wszystkie te produkty, fajny zestaw na wakacje, ale wiadomo, nie do stosowania cały czas. Aha, i to, co jeszcze zauważyłam w tych wszystkich produktach, które tam były w tej drogerii, w supermarkecie, to fakt, że wszystkie odżywki, maski są emolientowo-humektantowe albo wiecie, ciężko znaleźć na przykład odżywkę P E H albo odżywkę proteinową. Raczej tam są takie kombinacje emolientowo-humektantowa, humektantowo-emolientowa. No cudem udało nam się znaleźć w ogóle tą odżywkę emolientową, więc tak to wygląda. Dobra, a więc jeśli chodzi o efekt końcowy, uważam, że jest taki dziewięć na dziesięć. Moim zdaniem mogłabym tą odżywkę podtrzymać trochę dłużej i to wygładzenie i takie dociążenie byłoby większe, więc następnym razem na pewno tak zrobię. Ale ogólnie wszystkie produkty bardzo mi się podobają i na żadnym się kompletnie nie zawiodłam. Efekt jest naprawdę fajny, pielęgnacja cała była mega przyjemna, więc jestem na tak. Jeszcze mam tutaj scrunchie tak właściwie. Ten materiał nie jest ultra gładki, ale dzięki temu możliwe, że po prostu te scrunchie będą się lepiej trzymać. Teraz pewnie jak założę takie wilgotne włosy, to będzie, będę mieć odciśnięte, ale fajne są. Na dwa razy zrobiłam i bardzo dobrze mi trzyma. Nic tutaj się nie zsunie. Nie no, serio są dobre. Przetestuję jeszcze dłużej i wam powiem, ale póki co bardzo dobre. W ogóle ta guma jest taka porządna. Jedna będzie dla Tymka. To, co jeszcze chcę przetestować, to wezmę sobie jeszcze trochę tego serum. Ej co? Nie skończyło się, nie? Miało być trochę, a dałam tak dużo, nie? I jestem ciekawa, jak ono po prostu zadziała też na suchych włosach. Czy przyliże mi odstające włoski. I z tego, co widzę, to tak. To jest to, <laughs> o co mi chodziło. Ogólnie teraz jak dołożyłam sobie tego serum, to widzę, że włoski aż tak mocno nie odstają, więc to na plus. I są trochę bardziej dociążone, więc ogólnie efekt końcowy mi się podoba i na razie sobie zostawiam te produkty i będę testować dalej.